Cześć baśni! Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam do wysłuchania kolejnej baśni norweskiej. O mężczyźnie, który miał się zająć domem. Był sobie pewien mężczyzna, który nieustannie zrzędził i miał kwaśną minę, a żona nigdy nie mogła mu dogodzić i zadowolić go swoją pracą w domu. Pewnego razu w porze żniw wrócił późnym wieczorem z pola i od razu zaczęło się łajanie i pokrzykiwanie, że strach, to tamto, to znów owo nie było po jego myśli. Ach, ojczulku, rzekła żona, nie bądź ciągle taki zły. Jutro zamienimy się pracą. Ja pójdę ze żniwiarzami w pole, a ty zajmiesz się domem. A pewnie to dopiero pasowało mężczyźnie. To też od razu zgodził się na propozycję żony. Następnego dnia, wcześnie rano, kobieta zarzuciła kosę na ramię i poszła ze żniwiarzami w pole, żeby kosić, a mąż został w obejściu. Najpierw zamierzał ubić masło. Jakiś czas pracował, lecz zachciało mu się pić. Zszedł więc do piwnicy, aby nalać sobie piwa. Podczas gdy toczył piwo z beczki do dzbana, usłyszał, że do kuchni wlazł prosiak. Z czopem w ręku skoczył na schody i wspiął się po nich w mgnieniu oka, żeby tylko prosiak nie zdążył przewrócić maselnicy. Kiedy zobaczył, że beczułka na masło leży już przewrócona na boku, a prosie zlizuje z podłogi rozlaną śmietanę, wpadł w taki gniew, że zupełnie zapomniał o beczce z piwem i ruszył na prosiaka. Dogonił go przy drzwiach i wymierzył mu taki cios, że prosiak padł na miejscu. I wtedy dopiero zorientował się, że ciągle jeszcze trzyma w ręku czop od beczki z piwem. Jednakże gdy zszedł do piwnicy, całe piwo zdążyło już spłynąć na ziemię.
Tak więc udał się do komórki, gdzie stało mleko. Ponownie napełnił maselnicę śmietaną i zaczął ubijać masło. Jako że koniecznie chciał mieć je do obiadu. Kiedy już pracował jakiś czas, przypomniało mu się, że w oborze stoi przecież krowa, która nie dostała jeszcze nic do jedzenia i picia, pomimo że słońce stało już wysoko. Pomyślał sobie, że byłoby za daleko gonić ją teraz na pastwisko. Lepiej będzie, jeśli wprowadzi gadzinę na dach, jako że był on pokryty darnią i trawa na nim rosła, jak się patrzy. Ponieważ dom położony był na spadzistym wzgórzu, uznał, że z łatwością przyjdzie mu wprowadzenie krowy na górę, jeśli tylko położy deskę między wzgórzem a dachem. Maselnicy nie chciał jednak zostawić, gdyż pomyślał, że przecież jego mały syn właśnie raczkuje i mógłby ją potrącić. Dlatego też wziął maselnicę na grzbiet i wyszedł na podwórze. Zanim jednak wpuścił krowę na dach, chciał jej jeszcze dać się napić. Tak więc wziął wiadro, aby zaczerpnąć nim wody ze studni. Lecz gdy tylko się pochylił, cała śmietana wylała się z maselnicy na jego kark i spłynęła do wody. Koło południa pomyślał sobie, że skoro nie poszczęściło mu się z masłem, pewnie lepiej pójdzie mu z obiadem. I postanowił nagotować kaszy. Tak więc zawiesił nad ogniem kociołek z wodą. Ledwo jednak to zrobił. Przypomniało mu się, że krowa, którą wprowadził na dach, może spaść i połamać sobie nogi, albo nawet skręcić kark. Dlatego też wziął powróz i wszedł na dach, aby ją uwiązać.
Jeden koniec zawiązał krowie wokół szyi, drugi zaś wrzucił przez komin do wnętrza chaty. Następnie zszedł na dół i przywiązał go w wielkim pośpiechu do własnej nogi. Jako że woda w kociołku już wrzała i musiał zamieszać kaszę. Gdy był tym zajęty, krowa spadła z dachu i pociągnęła chłopa na powrozie do wnętrza komina. No i wisiał tak i nie mógł się ruszyć ani w przód, ani w tył, a krowa z kolei zawieszona była między niebem a ziemią i również nie mogła się uwolnić. Żona czekała ładny kawał czasu, żeby mąż się zjawił i zawołał ją na obiad. Lecz jego jak nie było, tak nie było. W końcu stwierdziła, że coś za długo to wszystko trwa i wraz z innymi żniwiarzami udała się do domu. Gdy ujrzała krowę wiszącą między niebem a ziemią, zaraz podbiegła i przecięła powróz kosą. Wtedy mąż runął w dół komina, a gdy kobieta weszła do kuchni, stał tam na głowie w kociołku z kaszą. Dziękuję bardzo.